Widzę, że chłopaki się postarali. Wyczyścili mieścinę. Siema chłopaki, co wy to robicie? Siedzimy i myślimy. A czemu nie w czerwonej latarni? Bo korwa jest tam taki syf, że ja pierdolę. I nie chce nam się sprzątać. Aha. Panowie, od jakiegoś czasu zadaję sobie pytanie. Dlaczego to jesteśmy? Wiesz, to bogowie, Innos, Adanos i Beliar, wiesz ci co widzą wszystko. Korwa. Pytałem się, co my to robimy. W Khorinis, co mają do tego bogowie? E, nic. Ty, a może jednak? Nie. Jesteś pewien? Tak. To korwa ja wpadłem na pomysł. Jaki? Schlejmy się na omor. Chojowy. A masz lepszy? Tak, spierdalajmy z wyspy na kontynent. Zajebisty pomysł, w końcu za tydzień grają mecz. F C Gota i Ajax i Star. To płyniemy na mecza. Chora, dobra, ja prowadzę na statek. Czemu ty? Bo lubię być pierwszy. Ech, to jego ego. Chodź, idziemy.
Your world as you know it has come to an end. Yeah, it don't matter how long it takes. You know I'm coming for you. Everything you thought you owned is mine. This is war. Better watch your back, sucker. Yeah. It's the end of the world as you know it. This is war. It's gonna be a bad mother. It's Armageddon. Boy, we gonna show ya. This is war. Better watch your back, sucker. Come on. It's the end of the world as you know it. This is war. It's gonna be a bad mother. It's Armageddon. Boy, we gonna show ya. This is war. This is war. Yeah. This is war. Never let it come to this. Send your brother up in the joint. My soldiers shot.
Wiecie, jest zajebiście, posto i w ogóle, ale mamy problem. Niby jaki? Gdzie ja ci kurwa teraz skołuję kapitana? A bo ja wiem. Ej, a właśnie, gdzie Xardas? Nie wiem, coś pierdolił, że ma jakiś misterny plan i spierdolił z miasta zajmując pyrokara. Mohahahahaha, ale debil. Panowie, zapomnieliście o mnie. Sparrow, to kapitana już mamy, idę z nim pogadać.
Siema stary. Elo. Znasz drogę na kontynent? Jasne, że znam. To płyniemy? Oczywiście. Dobra, to weź każ im przygotować statek, a ja idę se coś pooglądać. Ha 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 ha, załatwione. Ło kurwa, kibole zrobili niezłą masakrę. No to będzie dym, że ja pierdolę. Ty kurwa to nie kibole, tylko mohery. Zajebę cię. Nie boję cię.